Las to skarb, który należy bezwzględnie odkryć i odkrywać cały czas na nowo. O każdej porze roku. Ale czasem, kiedy wybierzemy się do lasu, kiedy pójdziemy odrobinę za głęboko, kiedy obrócimy się kilka razy wokół własnej osi, tracimy orientację i niestety gubimy się. Aby uniknąć takich sytuacji, musimy, zanim wybierzemy się do lasu, zadbać o to, aby być mądrzejszym przed, a nie po ewentualnej szkodzie. Po pierwsze telefon. Dlaczego? Bo telefon mamy zawsze przy sobie, a najlepiej, jeśli jeszcze w tym telefonie mamy aplikację Bank Danych o Lasach. W tej aplikacji możemy sobie ustawić naszą lokalizację, potem do niej wrócić, możemy uzyskać dane i informacje o drzewostanach, czyli o lesie, który jest wokół nas. Oprócz telefonu jeszcze istotny jest powerbank, czyli dodatkowe źródło zasilania. Kiedy stracimy, wyczerpiemy naszą baterię, możemy wcześniej przygotowany powerbank użyć do tego, aby przedłużyć naszą wycieczkę. Dla zwolenników tradycyjnych metod bardzo dobra jest zwykła mapa. Ta się nie wyczerpie i zawsze jest pod ręką. Dziękuję. Ciekawe. Warto również zadzwonić do gospodarzy, czyli do miejscowego nadleśnictwa i można uzyskać na pewno informacje, gdzie znajdują się jakieś ciekawe miejsca warte odwiedzenia. Któż wie i zna <laughs> lepiej las niż miejscowi leśnicy. Co jednak w sytuacji, kiedy rzeczywiście się zgubimy? Tak jak mówiliśmy wcześniej, trzeba zadzwonić po pomoc. Ale no, może tak jak teraz nie być zasięgu. Jednak są inne możliwości. A jakie to możliwości? Po pierwsze, należy się uspokoić. Ja wiem, że to jest trudne w momencie, kiedy się zgubimy, ale pomyślmy, jak ja się tu znalazłem, z której strony, w jakiej miejscowości wszedłem na teren leśny. Pomyślmy, albo może zatrzymajmy się. Po pierwsze, nie panikujmy. Wytężmy słuch. Może dojdzie do nas dźwięk ludzi gdzieś pracujących w lesie. Może usłyszymy w oddali przejeżdżający pociąg. Może gdzieś jesteśmy blisko drogi, a nawet nie wiemy o tym. Nasłuchujmy, czy gdzieś nie jedzie samochód. Podążmy za tym dźwiękiem. Może gdzieś nas doprowadzi. Jedną z możliwości jest droga. Dlaczego? Bo droga zawsze gdzieś prowadzi. Na przykład taka jak ta. Szukajmy dróg ujeżdżonych, takich głównych, gdzie widać, że poruszają się po nich ludzie i ta droga na pewno nas gdzieś zaprowadzi. Zatem idziemy drogą, tak jak już mówiłem, drogą główną i rozglądajmy się bacznie na boki, bo może być tak, że spotkamy najlepszą wskazówkę, jaka jest, a jest nią właśnie słupek oddziałowy.
Zatem jeśli trafimy na taki mały, niepozorny betonowy słupek, możemy się z niego wiele dowiedzieć. A dlaczego? Pokazuje on wiele przydatnych informacji. On ma na sobie 4 cyfry namalowane. Pokazuje różne oddziały, ponieważ las jest podzielony na oddziały. Na nizinach często mają one kształt figury geometrycznej, prostokąta, trapezu. Ciekawostka, róg pomiędzy najmniejszymi cyframi wskazuje północ bądź północny wschód. Ale co to nam daje? Możemy się mniej więcej zorientować, nie po mchu na drzewach, bo to należy między bajki włożyć, ale jeśli wiemy, że tu jest północ, to tutaj mamy zachód, tu wschód, możemy ustalić kierunki świata i mniej więcej wiedzieć, gdzie jesteśmy. A jeżeli zadzwonimy do nadleśnictwa, czy przez 112 policjant przekaże leśnikom taką informację, znajdą nas natychmiast, ponieważ to jest charakterystyczny punkt i te cyfry się nie powtarzają w danym nadleśnictwie. Szukając wyjścia z sytuacji, kiedy idziemy leśną drogą, staramy się dostrzec jakiś punkt, który nam podpowie, gdzie jesteśmy. Możemy trafić na taki stos ułożony przy leśnej drodze. Stos drewna, ale nie sam stos jest istotny. Istotny jest numerek. Tutaj mamy taką plakietkę plastikową. Na niej na górze jest numer stosu, a pod spodem adres leśny, który jeżeli zadzwonimy i podamy leśnikom, znajdą nas od razu. Ale co ten adres mówi? Pierwsze dwie cyfry to jest nazwa dyrekcji. Drugie dwie to jest numer nadleśnictwa. Trzecie dwie to jest konkretne leśnictwo w danym nadleśnictwie. To jest bardzo dobra podpowiedź. Kolejną możliwością to znaki charakterystyczne. Co mam na myśli? Na przykład taki znak jak ten. To oznacza trasę rowerową, ale mogą być to drogowskazy, znaki kierunkowe do miejscowości. Jeżeli podamy taki charakterystyczny znak, numer tablicy, cokolwiek dyżurnemu na 112 bądź leśniczemu, do którego się dodzwonimy, bądź pracownikowi nadleśnictwa, wtedy po takich wskazówkach odnalezienie nas będzie o wiele łatwiejsze. Możliwości jest wiele. Infrastruktura leśna często zaopatrzona jest w konkretne wskazówki. Tutaj na przykład mamy naszą dokładną lokalizację i krótki opis tego, jak należy zachowywać się w lesie podczas pandemii. Wiele leśnych dróg jest udostępnionych i najczęściej na tablicach są podane numery telefonów. My mówimy o tych przypadkach, kiedy nie mamy zasięgów, jednak kiedy mamy zasięg, wtedy warto zadzwonić do nadleśnictwa, w internecie znaleźć sobie strony, tam są podane wszystkie możliwe kontakty. Zawsze jest do dyspozycji numer 112. Leśnicy, którzy znają doskonale teren, pomogą. Często są najlepszą instytucją, do której można zadzwonić, ponieważ znają doskonale teren.